Mam pytanie, dlaczego pan prowadzi ten protest?
Ja prowadzę ten protest, bo e, pracowników e, firma Malma e, mają straszna sytuacja. Od roku nie otrzymają ani pensji, ani kuronówkę. I e, mało tego, syndik, który wydzierżawił ten zakład, e, przejmował ten zakład z powrotem, mówiąc, że on bierze nieruchomości, że on bierze maszyny, ale ludzie nie. Dla mnie ludzie są najważniejsi, ale nie tylko dla mnie, dla prawo też. Prawo twierdzi, mówi, że kiedy się przejmuje zakład, się przejmuje też ludzie, którzy są związani z tym zakładem. I nie tylko te, to, mało tego. Ten zakład to jest własności tego syndyka teraz. I on jest właścicielem tych pracowników. On musi przejmować tych pracowników. Pracowników szli do sądu przeciwko syndyka, wygrali w pierwszej instancji. Kiedy ten wyrok był pod nadzorem Ministerstwa Sprawiedliwości, które interesowało do tego, był układ największego profesora prawa w tym kraju. Wszyscy się wypowiedzieli jednoznacznie, że syndik musi przejmować, nawet sąd, że syndik musi przejmować te ludzie, ale dwa tygodnie temu okazał się wyrok skandaliczny od sądu apelacyjny we Wrocławiu, który decydował, że absolutnie nie, pracowników nie muszą być przejmowani przez syndyka. I dlaczego nie muszą być przejmowani? Bo syndik nie chce dalej produkować. Ale właśnie są prawa robione, żeby chronić pracowników przeciwko takiej sytuacji, że ktoś kupuje jakiś majątek i mówi: sorry, ja nie chcę dalej produkować, nie przejmuję ludzi. Ludzie trzeba przejmować i porządnie z nimi się pożegnać. To znaczy wypowiedzieć umowę o pracy, zapłacić co trzeba, żeby wypowiedzieć umowę o pracy. Syndik myśli, że on przejmuje wielki teren, bo mamy sześć hektarów w centrum Wrocławia i że podatnika, to znaczy pan, pan Kowalski, będzie zapłacić na odszkodowanie dla pracowników, aby bank wierzyciel mógł otrzymać dwa razy tyle pieniędzy od likwidacji tego majątku, który jest warty dwadzieścia milionów euro. No, jeżeli jest ten majątek warty tyle, po co mają podatników zapłacić za odszkodowanie dla pracowników, kiedy majątek jest warty dwadzieścia milionów euro? Ja tego nie rozumiem, bo e, podatników zapłacą, kiedy są straszne sytuacje. E, ja Jestem bardzo blisko moich pracowników. Myślę, że mamy wspólnie dwadzieścia dwa lata życia. Robiłem w Polsce pierwsza prywatyzacja. Makaroniarnia Malma to była inwestycja około pięćdziesiąt milionów euro, dużo pieniędzy. I my byliśmy angażowani dla eksportu, dla rozwoju. A okazuje się, że ktoś chce teraz przejmować tylko tereny i nieruchomości. I ja powiem do tych ludzi, żeby robić taki nieuczciwy biznes. Ja mogłem to robić od dwadzieścia dwa lata, byłem właścicielem. Mogłem rzeczywiście wziąć ta firma, nie dawać nic do pracowników, robić z tego wielki majątek nieruchomościowy, robić na to interes i nie potrzebowałbym ani kredytu od banku. Dzisiaj nie byłbym w tej sytuacji. Ale ja muszę teraz głodować. Dlaczego? Bo pracownik był u mnie i mi powiedział, że on chce głodować. Ja mu myślę, że w każdym statku jest kapitan i kapitan musi kierować takie, takie walki.
A co spowodowało to, że firma zaczęła upadać? Co spowodowało w ogóle problemy firmy?
Problemy firmy, bo w dwa tysiące czwartym roku, trzeci, czwarty rok, Bank P K O S A refinansował cały dług firmy naszej i bardzo szybko potem stawiał te długi na spłaty natychmiast. To było dla nas niemożliwe spłacić w ciągu dnia całe zadłużenie firmy. I e, proponowałem rozwiązanie bardzo uczciwe do banku, e, co mogliśmy zapłacić, to znaczy około pierwsze, około osiemdziesiąt procent długu. I, i bank nie akceptował to rozwiązanie, bo bank miał jako plan dużo wcześniej, zanim nawet wypowiedział te kredyty, przejmować nasze tereny, te sześć hektarów w centrum Wrocławia, podpisał umowę na te tereny i bank chciał po prostu przejmować majątek bez zakładu. Cel banku to był przejmować nie tylko nasz majątek bez zakładu, nasze nieruchomości, ale też cały rynek makaronowy, bo Malma miał dwadzieścia procent rynku makaronowego. To była słynna marka. Eksportowaliśmy do Włoch. A bank myślał sobie, że jeżeli my padniemy, Włosi, bo bank jest włoski, Włosi przejmują ten rynek makaronowy w Polsce. I nawet tak się stało. Co było bardzo dziwne w tej sprawie, że prezes banku we Włoszech był też zarządu największa makaroniarnia włoska i był w zarządu największego dewelopera włoski. I on miał jako plan, że nasz rynek makaronowy idzie do ta firma włoska i nasze nieruchomości idą do tego dewelopera.
Ale chyba już klienci zdążyli się przyzwyczaić, że w P K O nie ma porządku, yy, więc można było chyba się jakoś tam zabezpieczyć, prawda?
Przepraszam.
Mówię, że, że klienci się przyzwyczaili w Polsce, że w P K O nie ma już porządku, że to nie jest tak dawny, tak dobry bank, jak był kiedyś i że można się było zabezpieczyć chyba jakoś.
Proszę pana, ja respektuję ludzi, którzy pracują w P K O. Ja nie chcę złe dla P K O, dla tych ludzi, którzy tam pracują. Mówię tylko jedna rzecz. Nie może tak być, że instytucje, które mają zaufania publicznego, robią rzeczy, które są nieuczciwe wobec własnych klientów. I nie jest uczciwe wobec, wobec własnych klientów robić kredyty do tych klientów i nie powiedzieć im, jeżeli masz trudności, będziemy ci stawiać takie warunki, że będziesz bankrutować, a twój majątek, twój dom będzie ty, pan Kowalski, który brałeś kredyt hipoteczny, twój dom ma już kupca, który jest we Włoszech. I mamy już tego planu. To znaczy, jeżeli ten dom masz, staje się ciekawy, bo buduje się blisko autostrada, jutro buduje się blisko supermarket, ten dom może przejmiemy i dajemy to do Włocha. To powinno pisać, być pisane w umowie. Niech ludzie uważają właśnie, kiedy robią kredyty hipoteczne z tym bankiem, bo bank nie mówi cała prawda, a bank powinien mówić cała prawda. Ja myślę, że to nie jest tylko wina tego banku, to jest też wina nasze nadzorujące instytucje, które powinny po prostu bardziej krytycznie patrzeć do te megakoncerny, te wielkie firmy, co oni robią, co dokładnie dają do zwykłego konsumenta. Ja myślę, że powinno się interesować tym Federacja Konsumentów i ci, którzy bronią właśnie konsumentów. Dlaczego bank nie, nie powie prawda, kiedy podpisuje umowę z klientem? Dlaczego nie mówi, że już twój dom jest sprzedany w każdej chwili na cenę, którą my ustalimy do tego dewelopera włoskiego? Musi, powinni to powiedzieć.
Dziękuję bardzo.